Witajcie, moi drodzy. To znowu ja, Monika i kanał Perfumowy Orient Express. Ostatnio otrzymałam komentarz od Wicki, że nie podoba jej się kadr i nie podoba jej się to, że na ekranie widać głównie moją twarz. Moi drodzy, czasami tak bywa, że coś się popsuje i mój stojak, do którego przypinam telefon bądź kamerę, uległ niestety nagle bez powodu destrukcji. Ze stojaka pozostała tylko lampa. Także telefon w tym momencie trzymam w ręku i tak właśnie nagrywam. Zanim przyjdzie do mnie nowy stojak, no chciałam nagrać dla Was film i nagrywałam z ręki, dlatego też widać głównie moją twarz, dlatego że moja ręka ma ograniczoną, <laughs> ma ograniczony rozmiar. Moi drodzy, ale ja nie o tym. Moi drodzy, u mnie w domu i w moim sercu być może już jest wiosna. Jest ogólnie w Anglii ciepło, ciepła pogoda. Ja lubię każdą porę roku, lubię też zimę, ale no tak jakby, jakby nie patrzeć, już prawie, prawie wiosna, czuć już tutaj te przebłyski wiosny. Otrzymałam, moi drodzy, paczkę od Wicki Oli, za co bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. Paczka pełna cudownych próbek, cudownych odlewek. No i otrzymałam też ponumerowane zapachy od jednego do pięciu. Czyli nie wiedziałam, co jest w środku. I śmieję się teraz, że to jest tak zwany koń trojański. Ola przysłała mi konia trojańskiego, bo musiałam zgadywać, co jest w środku. No i wiecie, najpierw wyraziłam moją opinię, a potem usłyszałam od Oli, co jest w środku. Dlatego nazwałam to koniem trojańskim. Gdzie tu jest tajemnica? W czym tkwi zagadka? Dlaczego tak to określiłam? Dowiecie się już niedługo w moim najnowszym filmie o perfumowym koniu trojańskim. Dostałam również od Oli przepiękną kartę z, u, z życzeniami na święta wielkanocne. Ola, jesteś pierwsza. Bardzo Ci dziękuję. I zapraszam Was, moi drodzy, do obejrzenia nowego filmu, który ukaże się najprawdopodobniej jutro wieczorem. Tymczasem do zobaczenia.